Siema, ja jestem KipsoNN i witam was w drugim odcinku z Minecrafta. Jak widzicie, za mną jest e, to, na czym e, skończyliśmy poprzedni odcinek, czyli pierwszy. A teraz no, zrobiłem ciekawą budowlę. Na razie nic wam nie pokażę. Pójdziemy do domku i zaczniemy od oprowadzenia was po domku. Jak widzicie, jest to zrobione domek z... No, tutaj środek jest wypełniony z jednego rodzaju drewna. No a tutaj jest tak, zrobione takie wejście. Wydaje mi się, że jest spoko. Tutaj macie łóżko. Eee, nie wiem, ja chciałem robić jakieś, nie wiem, kurczę sypialni czy coś, więc zrobiłem tak. Są drzwi. I przechodzimy tutaj. Zrobiłem takie wnętrze. Tutaj mam, zrobiłem skrzynkę na jakieś takie mniej ciekawe rzeczy. To jest piec. Oczywiście żelazo się przetopiło. I tak, mi, tak to wygląda. Jest to dosyć mały domek, ale wydaje mi się, że jest całkiem spoko. A teraz, co to tam może być? No właśnie. Już wam pokazuję. Otóż tutaj znajduje się farma, gdzie już trochę rzeczy mi podrosło. To sobie ogarnę później. E, tutaj w te puste miejsca wleję, wo wleję wodę, e, żeby szybciej rośliny rosły. A teraz pokażę wam jeszcze jedno miejsce. Wydaje mi się, że raczej będziecie wiedzieli, co to za miejsce. To nie jest trudno się domyśleć, co to. No. Więc tak, wiem, że nie wrzucam jakoś regularnie filmów. Przepraszam, wakacje. Nie jest to proste, ale może jakoś uda mi się jeszcze w tym tygodniu coś nagrać. Eee, I ewentualnie jeszcze dwa odcinki jakoś za tydzień. Tutaj mamy zejście do jaskini. Już tam ją przeszukałem. Między innymi znalazłem żelazo na wiadro. A po co wiadro? Ktoś mógłby się spytać. No to zaraz wam pokażę. Ej, przepraszam, jest tak gorąco, że aż musiałem się wody napić, więc no. Te trzy sztabki, które zostały, pewnie pójdą na kilof. Pewnie tak. I co? To będzie taki... Mam nadzieję, że w końcu wyjdzie jakiś krótszy odcinek, bo już naprawdę dosyć mam trochę tych dłuższych, bo to też wiadomo, nie każdy ogląda taki odcinek do końca. A tak to przynajmniej może <laughs> znajdzie się osoba, która obejrzy do końca. Będę też za to szanował.
Dobra, wyjdźmy. Długie wyjście jest to. W ogóle nie wiem, czy zrobić schody, czy tak, takie zejście. Ale teraz. Zobacz, tutaj mamy taki most i tam coś jest. A co to zaraz zobaczycie. Tak to wygląda. Powiedziałem, że może tam się rozbijemy, no ale uznałem, że tutaj będzie lepiej. Tak jest, tak to wygląda. W sumie to wróćmy. Można by tak drzwi zamknąć. Kultury trochę. A, jeszcze skrzyni wam nie pokazałem. Tutaj takie rzeczy jak zbroje, miecze i tak dalej. Tutaj jedzenie, tam nasiona. A tutaj takie rzeczy. Nie wiem, jakie nazwać w sumie. Dobra. Lecimy do tamtego miejsca. Tutaj w ogóle nie wiem w sumie czemu zrobiłem tą klapę. Na początku tutaj była woda, ale już nie chce mi się tego zmieniać, więc już zostanie taka klapka tutaj. Już nie będę stawiał. W ogóle to nie jest cały blok, e, podłoga, po której chodzę, tylko to są te takie pół, pół bloki, płytki. Więc no, tutaj mamy taką mini wiochę, a tutaj mamy windę, którą zrobiłem. E, tak, o, myślę, że jest to całkiem spoko opcja niż robienie jakichś schodów na dół czy coś. Tylko jest jed-, jedna rzecz, no właśnie, będę musiał, jak widzicie, woda tutaj spływa, więc będę musiał jeszcze ostatnią rzecz, którą zrobię, to właśnie zrobienie tak, żeby tutaj nie było tej wody, bo to trochę dziwnie wygląda. Eee, no, to w sumie tyle, co wam chciałem powiedzieć, ale tak czy siak jeszcze przynajmniej e, na odcinku coś zrobię pożytecznego, czyli wszystko tam mm, wleję wodę w odpowiednie miejsca, które trzeba. Jest noc, więc na pewno nie trzeba się przespać. E, mam zamiar robić streamy niedługo. Już w sumie O B S-a mam ogarniętego, ale mam problem z głosem, e, bo powtarza mi się pierwsza kwestia, którą powiem. Wiem, to dziwnie brzmi, ale tak jest. Więc jak to uda mi się jakoś ogarnąć, to już będą streamy. No, zamknijmy drzwi. Idźmy podlać kwiatki. Nie no, rośliny. Eee, wleję tutaj i zrobię to od tej strony.
Lewa czy prawa? A niech będzie lewa. Tak was zmyliłem, bo wiadomo, trzeba przedłużyć odcinek, żeby był dłuższy. A, tutaj jest jeszcze taka skrzynka. I co w niej jest? Uwaga. Już w sumie pokazywałem, ale no... Nie wiem w sumie czemu zrobiłem taką skrzynię. Nie mam zielonego pojęcia. Idziemy spać. Jak widzicie, spadłem z takiego miejsca. Nie pytajcie. Jak tworzyłem cały ten most, to spadłem. Ale wszystkie itemy udało mi się odzyskać. No, taki luźniejszy odcinek. To, co miałem wam pokazać, to pokazałem. Mam nadzieję, że w miarę fajnie to mi wyszło. No. Tia. Trzeba tu naprawdę villagerom podwędzać wodę, bo... Bo tak. Już wam mówię, ile kursów jeszcze zrobię. Zrobimy jeszcze ten i jeszcze dwa, bo zalejemy tą drugą stronę i tam na tyle jest potrzebne więcej wody. Więc będzie trzeba jeszcze dwa kursy zrobić i przecież dokończymy materiał. Nie będę jakoś sztucznie, nie wiem, przedłużał, wycinał drzew przy was. Nie widzę sensu. No. Ale serio, napiszcie, jak oceniacie to, co mi tutaj wyszło. Zawsze robiłem jakieś domki takie na powierzchni, a jak już robiłem jakieś domki w skale, to przynajmniej mi się tak bardzo nie podobało, jak to, co tutaj zrobiłem. Dobra, schodzimy. Ciach. I lecimy. Ostatnie dwa razy i będę kończył. No, to tak. E, oczywiście skina dalej nie zmieniłem. Jestem mopsem. Nie wiem czemu. Jakoś nie chce mi się robić własnego skina. Tak o. W ogóle patrzcie, jak można sprankować tych villagerów. To jest genialne. I oni automatycznie się wszystkiego boją, w sensie, przynajmniej tak było na samym początku, że jak się walnęło w ten dzwon, to on sprawiał, że oni się chowali do domków, ale teraz to się nie dają nabrać, albo po prostu wiedzą, że jest dzień, więc nic im się nie może stać. No. To tak.
Ech, może kiedyś tam wrócimy, nie wiem, zrobię jakieś coś. Nie wiem co, ale tak o. Pomyślałem, że może coś tam będzie można wykminić. Ciach. Lecimy po ostatnią sztukę wody i nie będę wam was zamęczać, bo wiem, że moje filmy to <laughs> no nie są najlepsze. W sensie, no, nie montuję ich, ani ten. Słyszałem różne opinie o tym pasku, który widać na dole. Jeżeli mam być szczery, to na początku próbowałem nagrać bez niego, w sensie na pełnym ekranie, ale lagował się Minecraft. Nie wiem czemu, pewnie przez jakieś ustawienia graficzne. Może coś poszperam i uda mi się to tak ogarnąć, żeby nagrywać na pełnym ekranie. Jak na razie będziecie musieli to przeżyć. Dobra, wpływamy. No. Bo muzyka z Minecraft to jest... To jest to. Dobra, wchodzimy. I podlewamy. Dobra. Skończona robota. Wszystko to, co miałem zrobić, to zrobiłem. Spodni nie ściągam, bo to bardzo nieładnie. O, świetnie. Ale nie ma to jakieś powiadomienie podczas filmu. No więc co, słuchajcie, mam nadzieję, że to, co skonstruowałem, wam się jakoś jako tako spodobało. Możecie napisać w komentarzach, co o czymś takim sądzicie. Co, widzimy się w następnym odcinku. Może będzie Overwatch, może będzie Minecraft, tego jeszcze nie wiem. Trzymajcie się do następnego. Cześć. A, przepraszam, zapomniałem bardzo ważnej rzeczy. Oczywiście e, macie zostawić łapkę, e, suba, dzwonek, bo jak nie, to ten, to ten pies was dojedzie. Oczywiście żartuję. <laughs> Nie będę od was aż tak tego wymuszał, no ale jak ktoś jest chętny, to zapraszam do lajkowania. No więc co? Trzymajcie się. Cześć.